Wielu rodziców zadaje sobie pytania: moje dziecko pójdzie wkrótce do szkoły, gdzie i jaką opiekę może dostać po południu? Czy jest to drogie? Czy będzie się tam dzieciom podobać? Przedstawimy Ci trzy możliwości, aby zapewnić lepszy ogólny przegląd. Klasy całodzienne wiążące, to znaczy gebundene Ganztagsschule, szkoła całodzienna otwarta, to znaczy offene Ganztag i świetlica. W szkole całodziennej wiążącej gebundene Ganztagsschule godziny lekcyjne zmieniają się z ćwiczeniami, nauka ze sportem i propozycjami kreatywności. Lekcje i opiekę prowadzą nauczycielki i nauczyciele. Jest czas na indywidualny rozwój. Praca domowa w większości zostaje już odrobiona w szkole. Na dłużej przerwie w południe dzieci jedzą obiad, potem mają czas na zabawę. Rodzice decydują się dobrowolnie na ten rodzaj szkoły. Szkoła jest bezpłatna, jedynie obiad musi zostać opłacony. Aby twoje dziecko dostało się do całodziennej szkoły wiążącej, gebundene Ganztag, musisz zameldować się w szkole, która prowadzi takie klasy. Zameldowanie ważne jest całą szkołę podstawową, to znaczy 4 lata. W szkole całodziennej otwartej, offene Ganztag, lekcje kończą się w południe. W godzinach popołudniowych szkoła organizuje opiekę nad dziećmi do godziny 16. Opiekę zapewniają wychowawcy i kadra pedagogiczna. Niektóre szkoły proponują również zajęcia rekreacyjne. Oferowana jest pomoc przy odrabianiu lekcji i czasami również pomoc w rozwojowych problemach indywidualnych. Dzieci mogą tu zjeść obiad. Otwarta szkoła całodzienna jest dobrowolna i bezpłatna. Trzeba zapłacić jedynie za obiady. Na otwarte całodzienne zajęcia musisz zarejestrować dziecko w szkole. Rejestracja ważna jest przez jeden rok szkolny. Twoje dziecko może też pójść po lekcjach do świetlicy. Lekcje kończą się w południe. Opieka popołudniowa nie jest oferowana przez szkołę, ale odbywa się w pobliskiej świetlicy. Opiekę sprawują wychowawcy i kadra pedagogiczna. Oferowana jest pomoc przy odrabianiu zadań domowych i inne zajęcia. Dzieci mogą tu zjeść obiad. Świetlica kosztuje około 150 euro miesięcznie. Poza tym należy zapłacić również około 65 euro za obiady. Rodziny o niskich dochodach mogą zostać zwolnione z opłat. Więcej na ten temat w informacjach pod tym filmem. Jeżeli Twoje dziecko ma chodzić do świetlicy, musisz się tam bezpośrednio zarejestrować. Zameldowanie ważne jest przez jeden rok szkolny.
Oferty w poszczególnych szkołach i świetlicach są różne. Każda szkoła ma własną koncepcję. Niektóre szkoły oferują wszystkie modele, inne tylko jeden lub dwa z nich. To brzmi znowu skomplikowanie, ale proszę się nie martwić. Szkoły udzielają informacji i chętnie porozmawiają z Tobą o właściwym rozwiązaniu dla Twojego dziecka. Zapytaj i poinformuj się.